Podczas tegorocznej edycji Spektralizmu wspólnie z zaproszonymi ekspertami zastanawiamy się nad tym, jakie są najważniejsze czynniki, jakie trendy definiują to, w którą stronę podążają nasze biznesy, w jaki sposób otoczenie biznesowe tego, co robimy, będzie wpływało na nasze wyniki i kierunki rozwoju w najbliższych latach. Jest wiele ciekawych paneli, jest wiele osób, które do nas dołączyły w tym roku po to, żeby z jednej strony wziąć udział w dyskusjach i tych panelowych, i tych trochę mniej oficjalnych, bo to, co jest istotne w trakcie spektralizmu, to są również relacje, które się tutaj nawiązują. W związku z czym ta nasza czwarta już edycja spektralizmu, mam nadzieję, przyniesie dobre efekty w przyszłości i będzie dobrym miejscem dla branżowych spotkań w następnych latach.